Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Minecraft. Dzisiaj oczywiście zajmiemy się fundamentami. Dobra. Fundamenty będą z kamieni. Zwykłych kamieni. A tutaj się jeszcze przetapia. Jeszcze też rzucimy. Ojej, tutaj, żeby to wszystko nam wystarczyło. Za chwilę zobaczycie mniej więcej moje plany, jak ma dom wyglądać. Mniej więcej tak. Tutaj oczywiście wejście. Tutaj takie wielkie pomieszczenie będzie. I tutaj właśnie ta część, do której będzie można wejść. Będzie oczywiście piecyki, takie początkowe. I to będzie taka jakby przedpokój. A tutaj będzie normalny pokój i wtedy piętro na górę i tam będzie łóżeczko, łóżko nasze. Dobra, no to zaczynamy. Pierw sobie tak zrobimy tutaj ten początek. Tutaj będą drzwi, więc drzwi zostawimy. Okej. Okej. Dobra. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Chyba może być. <clears throat> Czekajcie, zobaczę, jak to wszystko wygląda. 30 FPS. Okej. Dobra. Słońce zachodzi, to za chwilę oczywiście się... Myślę, że dom będzie idealny. Nie będzie ani za mały, ani za duży. Dlaczego tego nie robię w przyspieszeniu? No, powoli sobie wszystko zrobimy, żebyście widzieli, jak to wszystko idzie, bo o to chyba chodzi, a nie jak ktoś daje pierwszy odcinek, buduje dom na dwa, dom 2 na 2 i tak naprawdę ten film nie ma przyszłości. On zrobi tam Minecraft 1, 2, 3 i po jakimś czasie powie, że save mu się skraszował i musi od nowa, tak? I dlatego takiego czegoś nie lubię. Dobra, pójdziemy spać. No, na pewno będą momenty, w którym będę przyspieszał, ale to będą głównie momenty ze zbierania na przykład drewna albo dojście w jakiś punkt. A chciałbym jeszcze wam właśnie pokazać, że mam tak 28 ziemniaków, 18 marchewek i 19 diamentów na ten stan. Tak, nasiona arbuza znalazłem w skrzyni. Ziarna kakaowca to już widzieliście chyba w pierwszym odcinku. Nic nie było hakowane. W pierwszym odcinku zresztą widać, że gram bez haków. I jestem bardzo z tego zadowolony, że mam praktycznie wszystkie rzeczy, które mi się przydadzą do życia. Będziemy zaczynać od plantacji oczywiście zboża, potem ziemniaki, marchewki, dynie. Dynie będą naprawdę bardzo przydatne, dlatego że zrobi się placki. Placki dyniowe, które chyba dają 4,5 serduszka, więc bardzo dużo. Głównie na tym się właśnie na tym się skupię, a na przykład plantacja zboża będzie mniej opłacalna, ale je zrobię, dlatego, żeby to wszystko ładnie estetycznie wyglądało. No. Trochę tych szklarni będzie. Może zrobię takie trochę inne. Każda będzie może unikalna, albo no, każda będzie taka sama. W takim rządku się ustawi. Okej. Skończyło się. Dobra, lecimy po następny. Myślę, że dom się uda, bo myślałem trochę nad konstrukcją tego domu. Ogólnie ja takie domy zawsze sobie budowałem na singlu. Mniejsze czy większe, czy trochę inne, ale mniej więcej wychodziły za każdym razem lepsze. <laughs> Więc myślę, że ten dom też będzie jeszcze lepszy. No okej. Zróbmy jeszcze wejście. Myślę, że jeszcze coś tu będzie trzeba poprawić. To znaczy kapkę do przodu to by trzeba włożyć ten przód. No tego nie widać, jak się normalnie robi z dirtu. No i dlatego będą lekkie straty. Ale spokojnie, tutaj będą tak. Będzie dirt. No oczywiście tu będzie ciemne deski. Okno. Przerwa, okno. Aha, to wtedy wychodzą potrójne. Czyli zrobimy sobie okno podwójne. Okno. Przejście, okno. Dirt. Ok. I tak to by wyglądało. Ok. Będą straty to na pewno.
No ale o to chodzi, żeby to wszystko poprawić. Dobra. Bierzemy kilof i szybko to zniszczymy. Mogłem zrobić to pierw zwykłym po prostu brukiem. Ale okej, no kurczę, no. Węgla jest pełno. Zresztą, słuchajcie, jakby nawet zabrakło węgla, to i tak przecież mamy drzewo, które można palić. Więc, o kurczę. W Minecrafcie nic nas nie spieszy, tak? Dobra. Dirt. I zobaczmy, jak to... Okej, okej. Teraz myślę, że jest dobrze. Że tak może to wyglądać. To jest pierwsza seria i to jest pierwszy dom, który zaczniemy budować. W drugiej serii może będzie to dom na przykład normalny, kwadratowy, ale z na przykład jakimiś dodatkami różnymi. Dobra, tak więc idziemy po... Aha, chyba mam... Chociaż nie wiem, czy mam ciemne drewno. Okej, dobra. Idziemy szybko dwa drzewa zrąbać i zrobimy właśnie te boki. Boki domków. Fajnie, że od razu tutaj mamy drzewa świerkowe i pustynię, na której nie wiem, czy jest wioska NPC-ów. W następnym odcinku już uzbieram. Uzbieram trochę tego drewna, żeby po prostu, no mówię, nie było tak nudno, że ciągle zbieramy i tak dalej.
Okej, to nam wystarczy w zupełności. O, nawet jeszcze. Dobra. Nie wiem, może gdzieś jeszcze dżungla jest blisko. Fajnie, przydałaby się też. Zagrody też zrobimy dla zwierząt. Dobra. Zaczynamy. Czyli tutaj będzie, zawsze sobie tak robię, żeby widzieć dokładnie co i jak wygląda. Dobra, idziemy do kolejnego boku. Ej, jest jakiś lak. Okej. Okej. Do drugiego. Do trzeciego już. Dobra. Tu tylko tak, bo to jest takie przesunięcie. A tutaj będzie ten, więc to zrobimy tak. Tu oczywiście zmienimy. Będą to półpłytki, które ładnie wyglądają. Okej. Dobra. Dobra, dobra, tak może być. Okej. Sobie może zrobimy jakieś tu przejście na drugą stronę. Tylko nie wiem, jakbym to zrobił. Tutaj jest trochę nierówno. Fajnie by tu tak wyglądało, nie? Ale jak te przejście zrobić, to nie wiem. Zobaczymy zresztą. Dobra. Tutaj jest taki klocek, że po prostu widać, gdzie się kończy właśnie z tym przecięciem. Okej. Dobra, no możemy teraz zacząć. A tutaj jeszcze trochę więcej wybudować. Dobra. Tu pododajemy. Tak szybko, żeby po prostu jeszcze zwiększyć tą właśnie wielkość. No oczywiście ja tak nie będę budował, że będę co chwilę do każdej krawędzi chodził.
Tylko głównie mi o to chodzi, żeby teraz wam pokazać, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, że będzie dobrze to wyglądało. Zresztą sami ocenicie. O, tu jeszcze mamy staka. Okej. I oczywiście jeszcze zabudować drzwi. Okej. No i standardowo zawsze sobie podkładam pod siebie dirt. Ale myślę, że dobrze to wygląda. Może nie jeszcze <laughs> idealnie, ale jak zaczniemy budować, to będzie dobrze. I to są podstawy. I wtedy już wam pokazuję, jak to wszystko będzie wyglądało. Wtedy pójdziemy sobie wszędzie tak właśnie dookoła i wtedy tu będzie okno. I wtedy się policzy, czy będzie to okno potrójne, czyli z trzech kwadracików, czy podwójne. To wtedy wszystko będzie obliczone. Może się wszystko jeszcze zmienić oczywiście, ale tutaj zawsze zostawiam podstawę. Czyli, że nie może być okno od razu przy krawędzi, bo wtedy to brzydko wygląda. Zawsze musi być tu przynajmniej jeden klocek z każdej strony. Dlatego tak właśnie wszystko zrobiłem. No okej. To by było tyle, co chciałbym pokazać w tym odcinku. Kolejny odcinek może pojawi się jeszcze w początku następnego tygodnia, czyli w Wielki Poniedziałek, ale śmigus dyngus. <laughs> To jest wielkanocny chyba poniedziałek, no. I wtedy właśnie bym nagrał kolejny odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie i na razie.